Cześć, z tej strony Evil, witam was w kolejnym odcinku z Lola. Dzisiaj gramy sobie w inny sposób trochę. Gramy sobie dzisiaj Urfa. No i cóż mogę jeszcze powiedzieć więcej. Zobaczymy, gdzie pójdę. Nie chciałbym iść na Lux na linię. W sumie na Gragasa, Fiorę i Nasusa. <laughs> Nie no, na Nasusa bym poszedł, nie ma problemu. Varus nam idzie. Wiecie co, testowałem już kilka razy Varusa, ale on nie jest za silny. Vi w ogóle jungluje, co oznacza, że jedna linia będzie trochę w dupie. No ale cóż, oczywiście jeszcze kupiła item do dżungli, no nie wierzę. Koleś chyba nie ogarnia, że to jest Urf. Nie dość, że jeszcze mnie wcześniej obrażał, to kompletnie nie ogar jakiś. O właśnie, i gramy na Lux niestety. Jakbym wiedział, że ten Gragas tutaj jest, to bym to zupełnie inaczej zagrał. Czy to jest APS? Chyba tak. APS generalnie rządzi, zresztą widzieliście to sami. Sona, you can 1 vs 5, trust, o nieważne. Trust in your powers. No właśnie, to jest taka typowa V. Dobra. Tutaj sobie nic nie porobię, trzeba po prostu poczekać na stuna. Aż się naładuje, jak przyjdą minionsy.
Minions have spawned.
A, dostałeś. A ty musisz trafiać. No jeszcze chcę pomocy, patrzcie, co to za waj. O, nie dostałem szczota. Cóż, zdarza się. Ciekawe. Wolałbym, szczerze mówiąc, grać na tym topie niż na bocie, ale co zrobić. Na topie, bo Nasus się nie może wystakować. Jak się Nasus wystakuje, to jest koniec. A mieliśmy akurat taką bardzo fajną sytuację, że Nasus był tak słaby, że... Znaczy u mnie w teamie w poprzedniej gierce. Czekam, aż użyję jeszcze raz tego. A, patrzcie we mnie. Jakiś szprytny. No nic. Coś tam połknęliśmy. No nic, dobra, ja się odsuwam. Jak wbiję jakoś szybko ten drugi. O, patrzcie. Varus coś zrobił. No tylko właśnie Varusem moim zdaniem na początku jeszcze jest łatwiej. Później się zaczynają problemy.
An ally has been slain.
Bo nie dojdziecie. O właśnie.
Has been slain.
Ganko 2. I jak wyjdzie? No nie wyszło aż tak źle. O! Zaczynają się jakieś playsy chore. Aha, dobra, to tylko ja zagrałem. W sumie nie ma się co dziwić, S był w klatce akurat.
No i teraz mamy jeszcze sobie znacznie szybsze ładowanie. Tylko minus jest taki, że my tutaj nic nie popchniemy już. Chociaż oni też z tym mogą mieć dosyć spore problemy. Nie, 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 mnie tu nie łapiemy. A, jaka szprytna. Ganki, w sumie ja tu bym się chyba musiał skupić na gankach. O nie. O nie, ja się wycofuję. Mi się podobało, ale może kiedy indziej. Za 9 sekund mam też ten spela. O, zresztą zróbmy tak, że ja to pusznę i nie zginę. A potem się wrócę. No. O, i mamy smoka, tylko nie wiem którego. Chyba czerwony to jest. Nie, oceaniczny. To jest ten, co dosyć dużo daje, z tego co się orientuję. Znaczy, teoretycznie, bo nie wiem, jak to wygląda na Aramie. No i Sona nam ginie niestety. Nie wiem, czy to jest taka zaleta. No i już. O nie, zapomniałem. Całkowicie o tym zapomniałem. Że tu Karthus nam będzie tymi ultami srać. I to całkiem porządnie. Dobra. Nasze. Nasze speedy. Teraz tak. Nie mam ulta, znaczy nie mam flesza przez jakiś czas. Ale to chyba nie powinno być problemem. I czemu zacząłem maksować W i E, a nie Q? Nie wiem, jak ktoś będzie wiedzieć, to z chęcią się dowiem. To powinno na lajcie. Okej, trzeba cofnąć, bo zaraz minionsy. O, patrzcie, Sona porobiła. No, jeszcze teraz tylko do szóstego. Ojeju, ojeju. Jestem martwy, no nic. Dobra, ale ładnie trafił ten S w te krzaki. Składamy sobie Zonię i po Zoni się zobaczy. O nie. Dobra, ograli. Zaraz zobaczymy, czy co tu się pojawi. To jest Fiora. Okej, easy. Nie nafiduję wam tu od razu.
No, mówiłem, że nie od razu. Później może bym to coś sfidował, ale to tak na początku. Nie wiem w ogóle, czy Morello złożyć. Bo najpierw chciałbym złożyć na pewno ten przedmiocik
Ally has been slain.
do tego. Do teleportu, tak do tyłu odrobinkę. Ale później to nie wiem, zobaczymy. Chcę sobie nabić 6 staków. Tak, ja go zdajwuję. Albo? No i o to właśnie chodzi. Dawaj tą wieżę, co się tam będziesz przejmować. O nie, Fiora idzie. No chodź do mnie, come at me, bro. I cofam. Nie waj, nie waj, nie waj! Ona nie umie liczyć. Dobra, ja tam mogę tepać. Dobra, i lecimy. Okej.
Unstoppable.
Wszyscy przeżyli? Chyba wszyscy, dobra.
Has destroyed.
No to powiem wam, lepiej niż się spodziewałem. Możemy jeszcze coś pusznąć, mi się wydaje nawet. Aha, bo on gra na Karthusa, ten Varus. No to ten Karthus ma trochę kiepsko, no bo gdzie tak grać na tego? Na takiego połka. Tylko z drugiej strony teraz Ezreal ma problem. Przeze mnie. No dobra, no czasem trzeba się poświęcić. O nie, a teraz trzeba uciekać. Dobra. Okej. Jakbym nie speniał, tylko bił się dalej, to mogłoby wejść lepiej. Ale speniałem. Ojeju! A to już w ogóle było słabe. No, to teraz to mnie ograli. Masakra. Hextech, tak? To się nazywało Hex. Do tego tepania do przodu. Jasne, że to jest to. Jak tam reszta wygląda? Waj zabija.
Shut down.
Niezupełnie wszystko, ale coś tam na pewno. Ja tepnę na bota. Aha, ulti dostałem w ogóle. Od Eza. Chyba mnie załapało, tak? Nie wiem, czy ktoś tu jeszcze jest, kto ultuje?
Has been slain.
S, no albo S, albo Karthus. Chyba na spawnie to Karthus. To możliwe, że mi się pomyliło. Dobra, zespawnimy to.
No i teraz się pojawia problem, bo ja nie wiem, kto to jest. To jest ta. Okej. Ja ją powinienem skombić na combo, bo na co innego można kogoś skombić. Tylko muszę też się jakoś tak, żeby się mnie nie za bardzo spodziewała.
Shut down.
A z S-em to już w ogóle powinno być łatwo, tylko...
Shut down.
Oh man! Dobra. Aha, jeden za... Nie, dwóch za jednego. No, no nic.
An ally has been slain.
Varus, ty jesteś jeszcze, czy w ogóle czekajcie? Need better piano skills. The Drake. Drake is up. Za chwilę. Co tutaj wyjdzie? O, kill wyszedł, dobra. To idealnie. Puszniemy może tego mida. Chociaż mid jest nieźle pusznięty. Ale dobra. O nie. Coś tu się złego dzieje, widzę.
An enemy has been slain.
Czy my go dogonimy? Chyba go nie dogonimy. Raczej na pewno go nie dogonimy. Wolałbym iść na mida.
Ally has been slain.
I dowiedzieć się, co tutaj się dzieje ciekawego. Czy tutaj Lux jakaś się pokaże? Tak, a ja mam flasha za chwilę. Dobra.
Enemy.
Tak to miało właśnie wyglądać.
An ally has been slain.
Oj. No wiem, że zrobili smoka, no ale co ci poradzę.
Your team has destroyed a turret.
Jaki to jest smok, że oni go tak bardzo chcą? Idź tam do niego, idź do pana Karthusa. Okej, ja już widzę, że tutaj Nasus do mnie zmierza. A go raczej nie skąbię. O nie. O nie, trzeba uciekać. Nie, Sona, uciekaj! Oj, nie pykło.
Has been slain.
Bardzo nie pykło.
An enemy has been slain.
O, patrzcie, jak nie pykło, aż masakra. Czy ten S coś ugra? Powinien. No, to było głupie w ogóle, to co ten Nasus zrobił. Jak można chase'ować w ogóle tego Eza?
Double kill.
Bez sensu. Ale co ja się tam znam. Dobra, tepnę może na bota. Znaczy na... Tak, to jest botlane. Bo widzę, że już minionsy ładnie podeszły.
A zawsze warto pomóc takiemu ziomeczkowi, który ładnie pcha. Zamienimy miejscami może.
Team has destroyed.
W razie czego jesteśmy już przygotowani na... O Boże, nie w tej kolejności.
Has been
I nie tak. To ewidentnie nie miało tak wyglądać. Ile on ma staków? Też 30. Kurde, coś na tym Urfie nie wszyscy umią się tak wystakować, jakby chcieli na pewno. Oj, teraz to ty musisz uciekać, stary. Zaraz zobaczymy, co tam Vi porabia na tej dżungli. No nie, nie umiem na to patrzeć. Czemu ona farmi w dżungli? To mi tak po prostu nie przypomina Urfa. O, i weźmiemy sobie też ten itemik, który już mi się już przyda. Zawsze będzie jakaś tam wizja. No, i lecimy. O, zagrożenie, uwaga. Ja tam biegnę. Aha, i powinienem tego używać, bo to ma tylko 8 sekund cooldownu. No, to jest też spoko, że to zrobiła. Okej, idę. Ale no widzicie, martwa. Ta Fiora pod lifesteala jest strasznie dobra. Morello by się może na nią przydało złożyć, nie wiem, ciężko mi powiedzieć.
An ally has been slain.
Czy tutaj ktoś jest, kto ma dosyć sporo hapsa? Albo inaczej, kogoś, kto jest w stanie skombić.
You have slain an enemy. Shut down.
Dobra, starczy mi. Ojeju. O nie! Co ja zrobiłem? Nie, dawaj, ku! Co to było? Ona stanęła w miejscu. Nie wiem, czy to dodge miał być, czy jak. Ale spieprzyłem, kurde. Myślałem, że dosięgnę. Kupimy sobie może buty. Nie, mam już na Rabadabadona, to Rabadon. Będzie całkiem nieźle. Tipsa łoić. Kurde, przeżył. Unlucky. Tepnę się na topa, może pusznę go. Albo i nie pusznę. Zależy...
Has been slain.
O, okej, ale bardzo fajnie. Nie, w złym momencie.
Shut down.
Dobra.
An enemy
Nikt nic nie widzi. Puszujemy na spokojnie. Przydałby mi się może Lich Bane, to by na pewno mi przyspieszyło pusha, aczkolwiek wiem, że to nie jest item na Ankę.
turret.
No dobra, 1 za 1. Plus wieża. I budki. Chyba że Ludensa składamy. Złożymy może Ludensa, tam nie potrzebuję aż tak bardzo tych budków. Tylko trochę późno też go składam, to muszę sobie przyznać. No. O nie. Co ty tutaj, biedna, zrobisz? Nie tak bliziutko. Patrzcie, ograła. Czy ona ma morelu? Nie, na Lich Bane nie ciśnie.
Dobra, ja tutaj może to wezmę. No.
Ally has been slain.
Oj, zagrożenie, stary, uciekaj.
Enemy rampage.
Oj, zmarnowałem swojego tego spela.
An enemy has been slain.
Dobra, teraz mam załadowanego.
An enemy is unstoppable.
Jeden za jeden zrobił. Oj, czemu nie dosięgłem? On flash, no tylko skąd on wiedział? Oh, damn!
An ally has been slain.
Fiora gdzieś sfleszowała.
An enemy has been slain.
Gdzie jest ten Gragas? Dobra, starczy mi. Tu się ktoś flashnął, ale nie za bardzo widzę gdzie. Nie powinienem tutaj tak siedzieć, ale nie mogę też wrócić.
Shut down.
O! Coś takiego chciałem zrobić.
Ally has been slain.
Tu możemy sobie zrobić wizję.
Your team has destroyed a turret.
Okej, za szybko zmarnowany spell.
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Dobra. Chodź, Tibbers. Bawimy się w puszowanie. Bito! Tibbers mi się zablokował.
Your team has destroyed an inhibitor. Killing spree.
No i bardzo ładnie. No i nie za ładnie. Ale jak na razie, o, Varus puszuje. No i widzicie też zawsze coś przydatnego.
Your team has destroyed an inhibitor.
Luden złożony, martwy. Musielibyśmy spiąć dupę i pusznąć topa, wiecie?
An ally has been slain.
Albo zrobić barona, tylko na barona jeszcze za wcześnie. Z tego co widzę. Z tego co też wiem. No, nie wiem, które buty szczerze mówiąc lepiej się składa. Nie widzę. Wszyscy składają te, czyli możliwe, że one są najlepsze. Wizję tutaj mamy, tylko szkoda, że do tego się nie można tepać. To jest ten minus. Do tego trzeba do farmy. Albo do tego warda się tepnę. A buciki już mnie stać. Dobra, zużyliśmy spele i możemy tepać. Porobiony. S za długo trochę siedział w tym. No ale jak on bije, no. Powinien mnie przyspieszyć, właśnie. Bardzo dobrze.
Wiecie, że nacisnąłem Zonię, tylko nie zdążyła mi wejść. I co zrobiliśmy? 2 za 1 chyba. Czy on zabił Nasusa? Są tu zwłoki Nasusa? Nie widzę, czyli chyba nie. Nie wiem, gdzie umarł Nasus. O, za szybko. Chociaż? Nie, no ładnie poszło. Możecie pusznąć topa albo coś. S generalnie bardzo się tutaj przydał, Varus też. Powiem wam szczerze, myślałem, że Varus będzie gorzej grał, ale naprawdę jest na poziomie takim, jakiego bym chciał widzieć. O, tak w skrócie można to nazwać. Bijmy to, ale zobaczcie ten dips, no nie. To jest masakra po prostu.
An enemy has been slain.
Jeśli chodzi o Sonę. Dawaj, dobij to.
Ally has been slain.
Ja się tutaj też tu tepnę. No i możemy sobie spultować. I popchać, skończyć. Generalnie już na nic więcej tutaj nie natrafimy. O, double killa jeszcze wyciągnęliśmy. No i fajnie. Dobra, dzięki za oglądanie tego materiału. Mam nadzieję, że wam się podobało. Widzimy się w kolejnych odcinkach Surfa. Do zobaczenia, trzymajcie się, no i pa pa.